Gratulacje, szczęśliwy taki powrót do Warszawy, tak, taki sobie wyobrażałeś?
No, tak myślałem, że w głębi ducha wierzyłem po prostu, że, że zdobędziemy ten puchar i jestem dumny, że tak, tak to się potoczyło.
Jaga was czymś w ogóle zaskoczyła, bo mecz no, był ciężki, do osiemdziesiątej piątej minuty no, trudno się na to patrzyło.
No na pewno myślę, że jedna i druga drużyna zdawała sobie wagę z rangi spotkania i, i dlatego też mecz dla kibiców myślę średni do oglądania, ale no cóż, są, są i takie mecze. Na szczęście sobie wszedł, super, Flavio mu dograł i, i puchar jest w Gdańsku.
Okej, najważniejsze trofeum w twojej karierze, takie pierwsze, które czujesz, że dołożyłeś sporą cegiełkę?
No myślę, że tak, bo ostatnie mistrzostwo, które zdobyłem z Legią, to zagrałem siedem minut, więc, więc niewiele tam dołożyłem, ale tutaj myślę, że na pewno grałem w większości meczów i, i cieszę się, że, że się udało.
A medal gdzie będzie? Powieszony na jakiejś specjalnej półce?
No na pewno dam do domu rodzinnego, tam mama wszystko zbiera, więc.